No siemanko, siemanko, siemanko wam wszystkim. Z tej strony Jakub. Tutaj jeszcze nie do końca gotowy pod względem wiecie, ustawiania krzesełka, kamerki i tak dalej, i tak dalej. No ale tak już czasem bywa, nie? Mamy kolejny wspaniały dzień. I chociaż Umineko tak naprawdę ciągle płyniemy sobie, jeżeli chodzi o czas. No jesteśmy w ciągu... Nie minęło jeszcze 24 godziny, dobra? O to mi chodziło. Nieważne, co chciałem powiedzieć, jak ładnie chciałem to ubrać. Po prostu nie wyszło. A tak w ogóle, wiecie co? Jest to 33 odcineczek Umineko na moim kanale. I co mogę wam więcej powiedzieć? Ej, ostatnio była nocna schadzka, nie? I George poszedł na całość. Oświadczył się Shannon. Poprawka, Sayo. No, powiem szczerze, że się nie spodziewałem. Zapunktował u mnie chłopak, bo chociaż wie, czego chce. I przy okazji, widzieliście, nie? Mógł rozkazać Sayo, żeby została jego żoną, narzeczoną, no wiadomo w jakiej kolejności, ale dał jej wolny wybór. No, myślę, że patrząc na czasy, w jakich to się dzieje, to i na okoliczności, pamiętajcie, że otoczenie rodziny Ushiromiya, ich sług i wszystkich innych pobocznych postaci, które biorą udział w tym wspaniałym show, no nie jest, no oni nie są normalni, no nie oszukujmy się. Czekajcie, o! O! Brakowało mi tego, nie mogłem trafić. Teraz możemy zaczynać. Poprawimy wąsa i jedziemy z tym koksem. Zobaczmy, jak Shannon zareagowała, jakie ma przemyślenia na temat oświadczyn George'a. Jedziemy z tym koksem, nie? <clears throat> Shannon weszła do holu wejściowego rezydencji chwiejnym krokiem. Mieszanka uniesienia i niepewności dała jej uczucie, którego nie mogła łatwo opisać. Wzbierało w jej klatce piersiowej, aż wydawało się, że zaraz eksploduje. Po zatrzymaniu się na chwilę przed pokojem służby, aby wziąć głęboki oddech i uspokoić serce, a potem otworzyła drzwi. A wewnątrz był Gohda, któremu przydzielono dzisiaj nocną zmianę w rezydencji. Był zaabsorbowany wypełnianiem magazynu z krzyżówkami.
Na chwilę podniósł swoją głowę, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie przyszedł ktoś z rodziny. Ale kiedy zdał sobie sprawę, że tym gościem okazał się sługa, to wrócił do rozwiązywania tej swojej zagadki, tak jakby nic się nie stało.
源氏様に郷田さんのお手伝いにつくように言われてまいりました。
Genji-sama? Genji-sama kazał mi tutaj przyjść i panu pomóc.
ああ、そうですか。
O, więc to tak.
それは助かります。
Co za ulga.
そろそろ戸締まりの見回 りに行きたかったのですが、ここを開けて もいいものか困っていたのです。
Właśnie miałem sprawdzić, czy rezydencja jest całkowicie zamknięta, ale czułem się nieswojo, zostawiając ten pokój bez personelu.
何しろ、旦那様方の会 合 はまだだいぶ続きそうですからね。
W końcu wygląda na to, że spotkanie Krausa Sama i pozostałych będzie trwało jeszcze jakiś czas. W każdej chwili mogą po prostu poprosić o herbatkę.
いつ何時、お茶のご用命があるかもわかりませんし。
そうですよね。
To prawda.
では、どうしましょうか。
W takim razie, co zrobimy z tym faktem?
私が留守番を。
Czy mam czuwać?
ではシャノンさん、申し訳あり ませんが、お屋敷内の見回りを お 願いします。
W takim razie wybacz mi, Shannon-chan, ale poproszę cię o patrolowanie posiadłości.
私はここで、親族の皆さん のご用命の待機をしておりますので。
Ja zostanę tutaj, czekając na potencjalne rozkazy od rodziny. Tak.
はい。
Shannon była lekko zniesmaczona. Mimo że przyszła tu, żeby pomóc w ramach przysługi, została zmuszona mimo wszystko do wykonywania pracy osoby faktycznie pełniącej tą służbę. Co więcej, po jednostronnym narzuceniu jej tego zadania, Gohda ponownie wrócił do swojego magazynu i po raz kolejny zanurzył się w swojej krzyżówce. A ten wąs mi nie chce się trzymać, skubany. Shannon skłoniła głową na znak szacunku dla starszej osoby, po czym wyszła z pokoju, aby patrolować posiadłość. Dzięki temu, że była trochę wkurzona, udało jej się stłumić to uczucie uniesienia, które towarzyszyło jej do tej pory. A poza tym nie mogła pozwolić, aby Genji i Kanon zobaczyli ją w takim stanie. Chciała mieć trochę czasu dla siebie, aż jej serce się uspokoi. Więc może wyjście na patrol w sumie nie był takim złym pomysłem.
No dobra, pora na rozmyślania. Zaczęła słyszeć burzliwe głosy rodzinnej dyskusji dochodzącej z jadalni. Ktoś mówił bardzo długo, a potem ktoś inny mu przerywał. Wtedy ta druga osoba również zaczęła mówić bardzo długo i bardzo przeciągała swój monolog, dopóki kolejna osoba jej nie przerwała. I tak, i tak, wciąż i wciąż to się powtarzało. Miała wrażenie, że w ich głosach było słychać niezadowolenie. Kazano jej udać się do pensjonatu, więc byłoby źle, gdyby Kraus ją teraz nakrył. Myśląc o tym, Shannon przebiegła obok jadalni. Następnie poszła wyznaczoną trasą przez ciemną rezydencję, sprawdzając, czy wszystkie zamki są zabezpieczone. Szła korytarzem, sprawdzając każde okno. Na Rokenzimie nie było żadnych ludzi poza tymi związanymi z rodziną, więc zamykanie tak naprawdę nie miało większego sensu. Nikt nie miał zwyczaju zamykać się tak samo jak głowa rodziny Ushiromiya, przynajmniej dopóki Natsuhi nie skarciła ich za ich nieostrożność. Metalowe ukucia w oknach były lodowato zimne, a gdy sprawdzała je jeden po drugim, wydawało się, że blask w jej sercu ostygł. E? O, złote motylki? Okej. W tym momencie wydawało się jej, że zobaczyła coś migoczącego po korytarzu. Migoczącego. Jak cokolwiek mogło migotać w ciemności sali. W ciemnej sali. Pomyślała, że musiała sobie to wyobrazić, ale wciąż wstrzymała oddech. Chwyciła za zasłonę i z lękiem rozglądała się po korytarzu. Jednakże poza okazjonalnymi grzmotami rozświetlającymi korytarz nie była już w stanie dostrzec żadnego migotania. W końcu to musiała być jej wyobraźnia. Może jej serce było tak wzburzone, że zobaczyła coś, co nawet nie istniało. Shannon wróciła do sprawdzania okien. Jednak z tyłu głowy pojawiło się pewne niepokojące wspomnienie. Dwór posiadał dwóch różnych mistrzów. Jednego w czasie dnia i jednego w czasie nocy. Beatrice, władczyni nocy, czasami latała po rezydencji w postaci błyszczących motyli. Taka była treść tej historii.
Jeśli się nad tym zastanowić, czy Kanon Kun nie powiedział kiedyś, że widział to na własne oczy? Chociaż się nadąsał, kiedy powiedziałam, że musiał to sobie wyobrazić i że mu nie wierzę. Czy to możliwe, że jednak to coś jest prawdą? Ryk grzmotu nie dał jej odpowiedzi. No dobra. To w sumie nie za dużo się dowiedzieliśmy, co Shannon myśli o tych oświadczeniach, bo Genji... Gohda, przepraszam. Gohda okazał się takim, oprócz tego, że jest Lizusem i w karierze idzie po trupach, no to okazał się troszeczkę mędą. I zniesmaczenie Shannon było w sumie na miejscu. Ale dobra, dobra, dobra. Tu dalej pada, leje i jak skurczybyk. A tu mamy kolejną scenę. Mamy portret naszej pięknej wiedźmy. Chyba ładna, nie? A jak dobrze wiemy, Butler raczej patrzył w jej dolną parę oczu niż tą górną. Tak to co lubi. Chociaż chłopak nie ukrywa, nie? Ale żeby się napalać tak w oczywisty sposób na swoją kuzynkę. Ale dziwne, że nie powiedział żadnego żartu związanego z cyckami, nie? Niby taki zboczeniec, niby wszystko, ale koniec końców okazał się takim troszeczkę bardziej mądrym w gębie niż w czynach. Tam było tyle rzeczy, co mógł powiedzieć, a został zgaszony przez tą babcię. Kuma-sama sam, nie? No ale cóż, on ma chyba 18 lat, nie? Więc w sumie zawstydził się chłopcek. Zawstydził się po prostu. No dobra, tu mamy prezentację postaci. Mamy i George'a, Butlera i Jessica. A naszą małą Marię? A jest Kinzo. Czyżbym pominął Marię? Nie zauważył? No mam nadzieję, że Beatrice się w ogóle pojawi w pierwszej części. W sensie fizycznie. Bo zaznaczyła swoją obecność. Ale chciałbym ją zobaczyć. No oczywiście wiem, jak wygląda, no bo wystarczy wpisać tytuł gry i wyskoczy, nie? Już nie, aż tacy nie bądźmy obłudni, no ale sami wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Fajnie, żeby główna aktorka, główna soleniżanka, jak to się mówi? Solenizantka? O, solenizantka się pojawiła na scenie. O! Minęło 24 godziny! Więc dzień pierwszy mamy za sobą. W sumie mogę nazwać ten odcinek Pora na kolejny wspaniały dzień. No dobra.
O, zmienia się dzień. Drugi dzień. No dobra. Październik, nie? Bo september to wrzesień, oktober to jest październik. Bo potem jest november, no. Genji zacisnął muszkę, niczym Korwin Mikke, i wyjrzał na zewnątrz przez szczelinę w zasłonach. Może deszcz trochę osłabł od poprzedniej nocy, ale gęste deszczowe chmury nie wyglądały, jakby miały przepuścić jakikolwiek ślad porannego dnia. Ranek był ponury i daleki od orzeźwiającego.
やはり今日 い っぱいは止みそうにない。
Wygląda na to, że mimo wszystko taka pogoda utrzyma się cały dzień.
お待たせしました、源氏様。
Przepraszam, że kazałem ci czekać, Genji-sama. Kanon skończył sprawdzać swój wygląd i podszedł i wyszedł z toalety. No, w normalnym harmonogramie rzadko się zdarzało, aby ktoś musiał cierpieć, przechodząc od razu z nocnej zmiany do porannej zmiany. No wiecie. 2 dni konferencji rodzinnej tworzyło dla nich dosyć specjalny harmonogram pracy. Jeśli jednak tajfun nie minie dzisiaj, to pobyt członków rodziny, krewnych na tej wyspie potrwa aż do jutra. Kanon pomyślał sobie, że najlepiej będzie przygotować się na dodatkowy dzień w specjalnym harmonogramie. W reżimie specjalnego harmonogramu. Oboje opuścili pensjonat, otwierając parasole. Poprzedniej nocy wiatr i deszcz zniszczyły ogród różany. Chociaż spędzili kilka dni, aby pięknie powitać gości, wystarczyła jedna burzliwa noc, aby to wszystko zrujnować. Kanon westchnął. Obaj udali się w stronę rezydencji. Mieli spotkać się z Gohdą i przygotować śniadanie. Gohda był takim perfekcjonistą, że zapewne już się obudził i przygotowywał już zapewne śniadanie tak wykwitne i tak eleganckie, że można byłoby je porównać do prawdziwych wyrobów ze szkła. Dotarli oni do nawisu przy wejściu do rezydencji i złożyli swoje parasole. Genji wyciągnął z kieszeni plik kilku kluczy i otworzył frontowe drzwi. No dobra. Rezydencja rodziny Ushiromiya była jedyną rzeczą na Rokejimie, więc w przeszłości nie mieli zwyczaju zamykania jej na klucz. Jednakże Natsuhi nakazała zamknięcie posiadłości od północy do wczesnego ranka.
Od tego czasu otwieranie drzwi wczesnym rankiem stało się dla nich częścią porannej rutyny. To zadanie zostało powierzone Genjiemu i Kanonowi, aby Gohda i Kanon mogli zacząć przygotowywać śniadanie zaraz po przebudzeniu. W rezydencji zapadła cisza, sprawiając wrażenie, jakby sama rezydencja nadal spała.
では、朝の仕事を始めよ。
No cóż, pora rozpocząć nasze poranne obowiązki.
はい。
Tak jest! Rozdzielili się i zaczęli podnosić zasłony w całej rezydencji. Jeśli zasłony pozostaną zasunięte, rezydencja pozostanie pogrążona w słabej ciemności. Tak, jakby nadal była uwięziona w poprzedniej nocy. No dobra. No dobra, napijmy się. Mamy 16 minutek. Postępując zgodnie z dobrze przećwiczoną procedurą, Kanon obchodził rezydencję, odsłaniając zasłony w kolejnych oknach, nie musząc ani razu wracać. Nawet przy tej okropnej pogodzie zaciągnięcie zasłon sprawiło, że można trochę było poczuć poranek. Robiąc to, przeszedł przez kuchnię. Mimo że jeszcze niczego nie poczuł, to poczuł przy okazji ból żołądka na widok cenionych potraw Gohdy. Czyli po prostu jest kurwa głodny. Burczy mu w brzuchu.
おはようございます。
Dzień dobry! E? Próbował przywitać się z Gohdą, który powinien już przygotowywać śniadanie, ale Gohdy nigdzie nie było widać. W kuchni było ciemno i nie tylko zasłony nadal były nieodsunięte, ale nawet wentylator nie został włączony. W kuchni <clears throat> nadal było zimno i nie było śladu rozpalonego ognia, więc oczywiście nie było też żadnych śladów przygotowywanego śniadania. Musicie mi wybaczyć, ale dzisiaj ćwiczyłem na Nintendo Switch, bo próbuję po raz kolejny schudnąć. Próbuję powtórzyć mój sukces z 2019 roku, gdzie z 90 tam powiedzmy chyba 1 kilo schudłem do 75 i się trzymało to przez 2 lata, a potem było takie pikowanie, albo raczej wzrastanie i masa przybrała. No, spasłem się. <clears throat> Ale już wracamy do głównego wątku. Więc tak, przepraszam, jestem trochę zmęczony. I tak wyszło. Ale jak ktoś chce być piękny, no wykwitny już jestem, niczym potrawy Gohdy, ale no jeszcze trzeba, powiedzmy, że niżej dobrze wyglądać.
No dobra. Chociaż byłoby to niewybaczalne, być może Gohda po prostu zaspał. Nawet słudzy są tylko ludźmi. Czasami śpią odrobinę za dużo i pojawiają się odrobinę później niż trzeba. W rzadkich przypadkach, gdy coś takiego się zdarza, częścią kodeksu służącego jest ukrycie tej nieestetycznej sceny, zanim ktokolwiek zauważy i przy okazji płynne zatuszowanie tej całej sytuacji. Oraz należy upewnić się, że rodzina nawet nie zorientowała się, że coś poszło nie tak. Kanon wziął słuchawkę telefonu przymocowanego do ściany i wybrał numer linii wewnętrznej w sypialni służby. He? Nie słyszał charakterystycznego dźwięku wybierania numeru. Kanon ponownie podniósł słuchawkę, ale mimo to nie usłyszał standardowego sygnału wybierania. Spróbował wybrać numer jeszcze raz, ale mimo to nie słyszał, ale mimo to nie było żadnych efektów. No nie udało się. Czy piorun mógł zeszłej nocy uszkodzić jakąś maszynę, przerywając przy tym linię przedłużającą kabel? Całe wyposażenie tej rezydencji no było zużyte. Kanon w pełni rozumiał ten fakt. No i przy okazji rozumiał też, że nawet najmniejsza rzecz mogła spowodować awarię. Już nie próbował obudzić Gohdy za pomocą telefonu i po prostu pobiegł do sypialni służby. Przestał próbować. Przestał próbować, to chciałem powiedzieć. O, mamy nową perspektywę. No dobra. Która teraz księżniczka albo książę? Ile czasu minęło, odkąd przestałam spać i zaczęłam leniwie patrzeć na sufit? To niejasne poczucie przebudzenia było częścią zwykłego porannego doświadczenia Natsuhi. O, ciocia Natsuhi. Ciocia Natsuhi jest spoko. Zawsze spała lekko, ale bez leków nie była w stanie w ogóle zasnąć. Dla Natsuhi sen zdecydowanie nie był czymś, co można uznać i zaliczyć do pozytywnych rzeczy. Kiedy wyjrzała na zewnątrz, zobaczyła, że nadal pada deszcz. Gdyby nie wyczuła maleńkiej ilości światła, mogłaby błędnie pomyśleć, że wciąż trwa poprzednia noc. Ona sama była jedną z gospodarzy, więc nie mogła się obudzić później niż goście.
Co w rodzinie, to nie zginie. Chociaż wy jesteście w negatywnym z tego znaczenia wyjątkowi. Nalegając na samą siebie, podniosła swoje ciało, które wciąż nie do końca otrząsnęło się po wczorajszym zmęczeniu. Nikt nie będzie jej dręczył, dopóki pozostanie w tym pokoju. I jej bóle głowy nie dosięgną ją tutaj. Ten pokój był jedynym miejscem, w którym mogła odnaleźć spokój. Zatem jej odejście oznaczało powrót do świata, w którym rodzeństwo jej męża bez przerwy wbijało sobie nóż w plecy. W takim razie, czy nie byłoby lepiej, gdyby po prostu pozostała zamknięta w tym pokoju tak raz na zawsze? Ta absurdalna myśl wywołała gorzki uśmiech na twarzy Natsuhi. Zaczęła brzmieć niczym Kinzo. Chociaż często narzekała, że Kinzo siedzi sobie zamknięty we własnym pokoju i że nie chce zajmować się wszystkimi innymi, to prawda była taka, że również pragnęła tego samego. Natsuhi lekko potrząsnęła głową, a jej fantazje zastąpiły przebudzenie zwykłego bólu głowy. Gdy sięgnęła do klamki, próbując wyjść z pokoju, jej dłoń dotknęła amuletu skorpiona, który wisiał na niej, gdy kładła się spać poprzedniej nocy. To był amulet Marii, który Natsuhi otrzymała od Jessiki. Czy Jessica przypadkiem nie mówiła czegoś, nie wspomniała czegoś o tym, że ten amulet ma moc odpychania magii? I powiedziała przy okazji, że mam zawiesić go na klamce? Może to dzięki urokowi przynajmniej ten pokój został chroniony przed złośliwością rodzeństwa jej męża. A gdy o tym pomyślała, jej nastrój powoli zaczął się poprawiać.
ジェシカのおかげで少しはゆっくり眠れたというこ とかしら。
Zastanawiam się, czy będę musiała podziękować Jessice za odrobinę spokojnego snu, jaki udało mi się zaznać. Wtedy Natsuhi sobie przypomniała. Zgadza się! Wczoraj wieczorem obiecała Jessice, że w zamian za ten amulet da jej własny wisiorek. Prawda? Natsuhi otworzyła szufladę komody i wyjęła zabytkowe etui z akcesoriami, które ceniła jako dziecko. Wewnątrz znajdowało się wiele małych przedmiotów, które Natsuhi uważała wówczas za cenne. Spośród nich wyciągnęła czerwoną sakiewkę, a wewnątrz znajdowało się małe, okrągłe lusterko o średnicy około 10 cm.
Coś takiego? Mniej więcej. Oczywiście chodzi mi o rozmiar. Wyglądało na dość stare, ale wzór z tyłu lustra był bardzo ozdobny i sprawiał wrażenie czegoś mającego wartość historyczną. Przynajmniej wydawał się znacznie bardziej autentyczny niż ten drugi amulet, który wyglądał jak plastikowy breloczek ze skorpionem. Oj tam, oj tam. Maria się starała. Słyszała, że było to duchowe zwierciadło chroniące przed złymi duchami i dostała je specjalnie od babci, kiedy rozdawano pamiątki po dziadku. Od dawna wierzono, że w tym zwierciadle drzemie dziwna moc. Podejrzewam, że to będzie jakiś magiczny artefakt, który da Natsuhi unikatową umiejętność. Chociaż to mogą być moje wymysły. Tu mam rączki. Jestem niewinny, nic nie wiem. Chyba. No dobra. Być może ludzie myśleli, że może odzwierciedlać nieszczęścia, czyli tam odbijać, i złość, że może odbijać nieszczęścia i złość w taki sam sposób, jaki odbija światło. Natsuhi schowała lustro do torby. Prawdopodobnie byłby to odpowiedni przedmiot do przekazania Jessice. Gdy wkładała lustereczko do kieszeni, w całym pomieszczeniu nagle rozległ się dźwięk pukania do drzwi.
はい。
Tak?
おはようございます。
Dzień dobry, madame. Tutaj Genji.
源氏でご
Przepraszam, że obudziłem madame o tak wczesnej porze.
早朝から
今行きます。
Już wychodzę, już wychodzę.
何事 ですか？
O co chodzi? Żaden służący nigdy nie przyszedł do niej o tak wczesnej porze, ani nie przyszedł, żeby ją obudzić osobiście. Być może wydarzyło się coś złego. Być może podczas przygotowania śniadania popełniono jakieś fatalne niedopatrzenie, które zawstydziłoby domowników przed gościami. Natsuhi wzięła głęboki oddech w oczekiwaniu na kłopoty, o których miała usłyszeć. Kiedy otworzyła drzwi, Genji jeszcze raz przywitał się z nią, kłaniając się przy tym głęboko. Natsuhi odpowiedziała wstępnie.
おはようございます。
Dzień dobry.
何かありましたか？
Czy coś się stało?
申し訳ございません。
Ale tym, za co przeprasza Genji, no zajmiemy się w następnym odcineczku. Czyżby to była zapowiedź tego, że akcja, akcja, akcja? Ktoś umarł? Zaginął? Gohda? No nie wiem, zobaczymy. Motylki, motylki, to była zapowiedź akcji. No dobra, mam nadzieję. I przy okazji pochwalę się wam, że zajrzałem, w jakim momencie jesteśmy historii. Jesteśmy kurwa w połowie. Więc już ogólnie albo zacznę robić odcinki 40-minutowe, albo... Dobrze, powiem tak, dobrze będzie, jak w styczniu to skończymy. Potem będzie długa przerwa i powiedzmy, że znowu w połowie roku zaczniemy drugą część. No i może odcineczki będą troszeczkę dłuższe. Ale to już jest pieśń przyszłości. Więc tak, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobało. Z tej strony był Wąsaty Jakub, a tutaj był kolejny odcineczek Umineko na moim kanale. Mam nadzieję, że się podobało. Ja nie wiem, co dalej. Po prostu Arka.